To nie żaden bohater, tylko rzeźnik z Blaviken.
Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
Paragraf dwadzieścia dwa.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jako swoje, a klient ma zawsze rację. Czym mogę służyć?
Tak? Mogę jakoś pomóc?
Chciałbym wymienić walutę.
Bardzo proszę.
Mam u was konto i chciałbym pobrać z niego pieniądze.
Oczywiście. Pana godność?
Geralt z Rivii.
Proszę o chwilę cierpliwości. Zaraz znajdę dokumenty.
Pieniądze zawsze.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
Obawiam się, że zaistniały pewne nadzwyczajne okoliczności. Mam w aktach adnotację o śmierci posiadacza rachunku.
Jak widać, to już nieaktualne.
<laughs> Musiała zajść jakaś pomyłka. By reaktywować konto, będzie potrzebne zaświadczenie A trzydzieści osiem. Po więcej informacji proszę podejść do stanowiska numer jeden.
No dobrze. Gdzie to okienko numer jeden?
Paragraf dwadzieścia dwa.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
Hmm?
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej. W czym mogę szanownemu pomóc?
Chciałbym reaktywować konto bankowe i potrzebne mi zaświadczenie A trzydzieści osiem.
To nie tutaj.
Co ma znaczyć nie tutaj? Powiedziano mi, że dostanę tu zaświadczenie A trzydzieści osiem.
Się szanowny tak nie denerwuje, bo mu żyłka pęknie.
To może szanowna mi powie, gdzie w takim razie mam iść po ten dokument?
Może na piętrze w ewidencji? Albo na dole w archiwum. Musi szanowny pytać.
Będę pytał.
Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
Pieniądze Sztuka A trzydzieści osiem. Zawsze
Dobre.
rację.
Przepraszam, muszę przejść.
Zaraz, pan tu nie stał! Gdzie?
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jako swoje, a klient ma zawsze rację. Czym mogę służyć?
Czy to tutaj mogę dostać zaświadczenie A trzydzieści osiem?
Oczywiście, że tak. Poproszę formularz dwieście dwa.
Formularz dwieście dwa. Rozumiem. Gdzie mogę dostać taki dokument?
Już wszystko wyjaśniam. Zaświadczenia A trzydzieści osiem mogę wydać jedynie za okazaniem formularza dwieście dwa na podstawie rozporządzenia N sześćdziesiąt. Proszę podejść do okienka numer jeden.
Ech, to stamtąd przychodzę. Nieważne, wrócę z formularzem dwieście dwa.
Wepchnąłeś mi się pan do kolejki!
Nigdzie się nie wepchnąłem, stałem tu od początku.
Tak. Dziś już trzech takich było. Każdy tak mówi. Nie będę tego tolerował! Zaraz cię nauczę kultury!
Spróbuj tylko.
Hola, panowie! Jak chcecie się awanturować, to proszę na zewnątrz.
Wychodzimy!
Pejrak pejra
Znowu się biją
No, ile mam czekać?
Cham i prostak! Dam ci lekcję pokory!
Tra la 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 la.
Chamstwo i drobnomieszczaństwo. Wepchał się i jeszcze... Ja cię nauczę kultury!
No to...
Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
Proszę się rozejść. Już po wszystkim.
No i przyszła w tym na zajęcie.
No nie. Gdzie ona mogła pójść? Zapach piżmowych perfum. To może być to.
Znasz ją, postaw się. Pewnie kosztował więcej niż dostajemy.
Ciekawe, skąd miała tyle pieniędzy.
Wszystko w porządku?
Tak?
I rozumiesz, kochana, ona twierdzi, że w przyszłym sezonie modne będą bufiaste rękawy.
Przepraszam najmocniej. Chciałem coś załatwić w okienku numer jeden.
Bufiaste?
Co ty powiesz?
Też mi się wydaje, że to nieprawdopodobne, bo przecież...
Przepraszam.
Nie widzi, co tu pisze? Przerwa jest!
Celinko, kochana, podpisz mi tu, o tutaj.
O, to pani. Mam taki mały interes.
Przerwa jest!
Mówi się jak do człowieka, to nie rozumie.
Tak, też kiedyś zawędrowałem do archiwum.
Chyba nie ma wyboru. Trzeba będzie poczekać, aż skończą przerwę.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
Hmm?
Siedzę ostatnio w domu i nagle otwieram, a tam świadkowie Lebiody. A zostawili mi jakiś manuskrypty o proroku, ale jeszcze nie miałam czasu ich przejrzeć.
<laughs> Trzeba czekać, co? Przerwę mają. Hmm, a tak z ciekawości, kolega to co próbuje załatwić?
Zaświadczenie A trzydzieści osiem. Chociaż teraz to chyba formularz dwieście dwa.
Formularz dwieście dwa? Łatwizna. Spróbowałby kolega zdobyć certyfikat P. Hmm, tak sobie czekamy. Może partyjeczkę gwincika?
Czemu nie? Zagrajmy.
No, to rozumiem. Momencik, już tasuję, już tasuję.
O, widzę, że kolega to wytrawny gracz. Gratuluję. W nagrodę mogę koledze zdradzić swój sposób na tę biurokrację. Bo prawdę powiedziawszy, z nią inaczej się nie da. Trzeba sposobem. Eh, widziałem już wszystko. Próby czarowania, hipnozy, przekupstwa. Nic nie działa.
Skoro nic nie działa, to co można zrobić?
No co, no co? Być miłym. Tylko tyle i aż tyle. No bo wie kolega, taka kobieta to siedzi tylko w tym okienku po dwanaście godzin albo i dłużej. Nigdy jej nawet nie powie miłego dnia. No, a jak kolega jeszcze by zorganizował jakie kwiaty albo perfumy, sprawa rozwiąże się w trymiga.
No dobra, to spróbujmy.
<laughs> Powodzenia, kolego.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej. W czym mogę szanownemu pomóc?
To nie można było od razu powiedzieć, że do zaświadczenia A trzydzieści osiem potrzebny jest formularz dwieście dwa? Straciłem sporo czasu.
Się szanowny nie unosi, to przecież oczywiste. Inaczej się nie da. Zaraz wydamy formularz. Jak godność?
Geralt z Rivii.
Już szukam. Gedon, Gemmel... A jest. Geralt z Rivii. Przykro mi, nie mogę wydać formularza dwieście dwa.
Co proszę?
Wnioskodawca jest oficjalnie uznany za zmarłego. Niech mi szanowny powie, jak ja to mam do ewidencji wprowadzić?
Zanim pójdę, muszę się do czegoś przyznać. Ja tu przychodzę specjalnie.
Specjalnie?
Tak, żeby choć chwilę z panią porozmawiać. Przyjdę jeszcze raz, może dwa. I w końcu może się pani do mnie uśmiechnie. Nie wyobraża sobie pani, jak bardzo na to czekam.
Ech, szanowny to jest czaruś. Niech szanowny tu chwilę poczeka. Pójdę po pana Cianfanelliego. Może uda się coś zrobić bez tych papierów.